Hej kochani, dzisiaj nie będziemy wypalać, nie będę wypalać dzisiaj, natomiast chciałabym Wam pokazać jedną bardzo ważną rzecz, a mianowicie to, w jaki sposób możemy, jeden w sumie z kilku sposobów, w jaki możemy przenosić nasz wzór na drewno. Oczywiście pierwszym, najprostszym jest, może nie najprostszym, może dla tych najprostszym, którzy potrafią posługiwać się ołówkiem, jest po prostu narysowanie czegokolwiek na drewnie bądź jakimkolwiek innym materiale, na którym wypalamy sobie wzoru, który mamy zaplanowany, bądź naszkicowanie czegoś na podstawie zdjęcia, które chcemy odzwierciedlić na drewnie. Przygotowałam dzisiaj taki wzór. <clears throat> Powiedzmy, że chciałabym właśnie dokładnie to zdjęcie wypalić, więc pokażę Wam, jak przenieść takie zdjęcie na drewno. Od razu też Wam powiem, że ja osobiście głównie opieram się na zdjęciach kolorowych, ale wiem, że część z Was i pewnie znaczna większość z Was preferuje zdjęcia czarno-białe. <clears throat> Przepraszam, to tak. Powiem szczerze, że ja osobiście wolę zdjęcia w kolorze, ze względu na to, że ja po prostu więcej jestem w stanie zobaczyć, jeżeli coś jest kolorowe, niż w odcieniach szarości. Niestety dane kolory, powiedzmy na przykład ten i jakiś tam odcień troszeczkę ciemniejszy, ale w innym odcieniu, może stanowić w skali szarości bardzo zbliżony albo wręcz bardzo podobny ton. Więc na zdjęciu kolorowym jesteśmy w stanie znaleźć dużo więcej szczegółów niż na zdjęciu czarno-białym. Zobaczcie na przykład na zdjęciu kolorowym, mam nadzieję, że to widać, może ja przybliżę, będzie lepiej. Zobaczcie, chociażby spójrzcie na oko. Na zdjęciu kolorowym jest ono dość wyraźne, jest ciemne, wiadomo, tutaj powieka jednak robi cień, słońce pada z prawej strony, więc tutaj na tym oku będzie cień. Natomiast patrząc już na zdjęcie wydrukowane w odcieniach szarości, niestety jakby no tutaj już, że tak powiem, to oko jest bardzo, bardzo ciemne i niestety nie widać tylu szczegółów, ile jesteśmy w stanie zauważyć na zdjęciu kolorowym. Powiem szczerze, że oczywiście to tylko zależy od Was, Ile tych szczegółów chcecie widzieć i jak chcecie odzwierciedlić, bo może chcecie 1 do 1 odzwierciedlić na przykład właśnie takie zdjęcie w odcieniach szarości i nie chcecie wcale pokazywać, żeby to oko było wyraźne. Natomiast jeśli chcecie tak oddać bardziej to, co jest w rzeczywistości, to polecam oczywiście opierać się na zdjęciach kolorowych, ale mówię, jakby to nie jest coś, co jest jakimś tam wymogiem, nie ma żadnych wymogów, tak? Możecie dowolnie sobie tutaj dozować. Oczywiście wiadomo, że moglibyśmy tutaj to zdjęcie troszeczkę podkręcić, zmienić ustawienia i ustawienia parametry zdjęcia i można byłoby tutaj więcej z tego zdjęcia wyciągnąć, oko byłoby jaśniejsze i tak dalej, i tak dalej. Natomiast po co to robić, skoro mamy ładne zdjęcie w kolorze? Tutaj widzicie jakieś pasy, ale to jest moja drukarka, więc tym się nie przejmujcie. <laughs> Zdjęcie ogólnie jest bardzo dobrej jakości. Więc tak. I też możecie sobie zobaczyć tutaj jakieś ciemniejsze są kropki, które widać na zdjęciu kolorowym, natomiast już w czarno-bieli raczej to wygląda wszystko jednolicie. Więc ja osobiście preferuję zdjęcia kolorowe. Oczywiście jakby nie ma takiej konieczności, jeśli Wam wygodniej jest odzwierciedlać zdjęcia wydrukowane bądź przerobione w skalę szarości, to jak najbardziej stosujcie wtedy zdjęcia czarno-białe. Powiem szczerze, że na pewno dużo łatwiej może być przy zdjęciach czarno-białych, jeżeli wypalacie portrety. Wtedy te cienie dużo łatwiej jest wychwycić, jak one się układają na twarzy. Dobra, teraz Was z powrotem, o jest troszkę mi się tu trzęsie, teraz Was z powrotem oddalę. Jak mamy już przygotowany taki wzór, wydrukowany, mamy deskę, ja aktualnie mam tutaj kawałek sklejki brzozowej i możemy sobie umiejscowić tak, jakbyśmy chcieli, czy bardziej tutaj z tej strony, czy na środku centralnie, to już w zależności od Waszego pomysłu, w dowolnym miejscu możecie swoją pracę umiejscowić. Ważne jest, żeby zwrócić uwagę również na to, jeżeli drewno posiada jakieś tam niedoskonałości, czyli są jakieś sęki, to żeby nie umieszczać tych sęków centralnie w jakimś tam ważnym dla nas miejscu, bo może nam to po prostu utrudnić albo zepsuć pracę. Jeśli mamy taką czystą, no to w dowolnym miejscu możemy sobie umieścić naszą pracę. Powiedzmy, że ja chcę na środku, żebyście wszystko dobrze widzieli. I teraz przy pomocy taśmy klejącej przymocowujemy sobie zdjęcie, żeby nam się nie przesuwało. Przygotowałam kalkę. Zwykła, klasyczna kalka, taka najtańsza. Powiem szczerze, że ja w ogóle mam zapas takiej kalki w postaci takiego super wałka. Pamiętam jeszcze czasy mojego dzieciństwa, wtedy był chyba na wagę złota.
Więc był dozowany bardzo oszczędnie i został po dziś dzień. I w sumie fajnie, bo kalki mam zapas naprawdę na chyba do końca życia. Tym bardziej, że jeden arkusz takiej kalki możecie używać kilkakrotnie. Nie ma konieczności wyrzucać go po jednym razie. Pewnie doskonale o tym wiecie, ale też wolę powiedzieć, w razie jakbyście mieli jakieś wątpliwości. Więc taką kalkę możecie używać sobie wielokrotnie. Dobra, podkładając tą kalkę pod zdjęcie, mając zdjęcie zwierzaka, nie musicie idealnie przenosić każdego elementu, idealnie każdego włoska, każdej sierści, broń Boże nie. Dużo lepiej i dużo prościej, oczywiście nawet w przypadku nawet kalki, dużo lepiej jest zrobić mniej kresek niż więcej i później ewentualnie dorobić sobie takie jeszcze dodatkowe pociągnięcia ołówkiem, ze względu na to, że kalki się nie pozbędziecie. Więc bardzo ważne w pierwszej kolejności jest to, żeby zbyt mocno nie dociskać, tym bardziej jeśli mamy do czynienia ze świeżutką kalką, jak ona już tam przeszła kilka projektów, kilka razy już przenosiliście przy jej pomocy różne projekty, to ona będzie już coraz słabiej odbijać. Natomiast za pierwszym razem, tak jak ja mam teraz, warto nie dociskać zbyt mocno, żeby później nie musieć się tym martwić. No dobra, więc co zaznaczamy? Tak naprawdę zaznaczamy sobie oko. W takim projekcie jak ten, tak? Zaznaczamy sobie, jak idzie oko, jak idzie źrenica, ewentualnie zaznaczamy jeszcze błyski światła, które odbijają się w oku. Zaznaczamy ciemne elementy. Przy kalce dużo lepiej skupić się na ciemnych elementach, ze względu na to, że one potem tą kalkę wypalając pokryjemy po prostu tą kalkę i ona nie będzie nam prześwitywać. Więc w pierwszej kolejności skupiam się na tych najciemniejszych elementach. Zaznaczam sobie nos, oczywiście tak mniej więcej, to dopiero później będę sobie dopieszczać. Potraktujcie to przenoszenie tego wzoru jako taki podstawowy szkic, który gdzieś tam jeszcze możemy sobie modyfikować już później, jak zaczniemy wypalać. Dlatego też nie dociskajcie zbyt mocno, potem do usunięcia tej kalki możecie użyć papieru ściernego, <clears throat> bądź jeszcze przed, zobaczymy jak mi się to odbije, to jeszcze przed można sobie przeszlifować to szlifierką taką oscylacyjną, żeby pozbyć się. I zobaczcie, ja teraz zaznaczam sobie tutaj za pomocą kilku kresek, mam nadzieję, że to widać, przybliżę Was.
za pomocą kilku takich kresek, że tu mamy czarne, że będę miała tutaj czarne jakieś tam plamki i zaznaczam sobie również kierunek sierści. Czyli jeżeli nam sierść tutaj obok tego czarnego paska idzie w dół, więc ja sobie tylko zaznaczam kilka kresek, że tu sierść idzie w dół. Tu zakręca do góry, więc stawiam sobie kilka kresek, żeby wiedzieć, że tutaj sierść idzie do góry i tutaj z powrotem zawija. Więc zaznaczam sobie kilka kreseczek, że tutaj w tym miejscu i w tej granicy ta sierść będzie zawijała z powrotem w dół i tu mniej więcej też po prostu zaznaczam sobie kilkoma kreskami, że tu będzie ta sierść szła w tym, a nie w innym kierunku. I teraz tak samo tutaj mamy te dodatkowe plamki, więc zaznaczam je sobie przy pomocy, jeżeli są one okrągłe, to nawet możecie je sobie w ten sposób na okrągło objechać. W ten sposób. Jeżeli chodzi o całość głowy, bo to też jest dosyć ważne, to też możecie jakby tutaj objechać sobie ten kontur, natomiast nie stawiajcie takiej centralnie dookoła kreski. Zaznaczcie sobie, jestem tu, zaznaczcie sobie po prostu, że tu się kończy i sierść układa się w tą stronę. Potem tutaj się zaczyna ucho i w ten sposób zaznaczam sobie po prostu kilka kresek. Tutaj tak samo, kilka kresek, po prostu zaznaczam sobie taki naprawdę delikatny kontur. Tutaj w środku również zaznaczam, że tu idzie w tą stronę sierść, tu będzie szła do góry, żeby nie musieć później się zastanawiać, w którym miejscu dokładnie ta sierść, w którą stronę idzie i przyglądać się na zdjęciu i zastanawiać się, czy to jest to miejsce, w którym się zaczyna, czy nie. To wszystko już będziemy mieli na naszym powiedzmy tym szkicu. Dlaczego ja nie szkicuję, tylko przenoszę przy pomocy kalki swoje projekty? Dlatego, że szkic zająłby mi za dużo czasu. Ja ogólnie jestem taką dosyć perfekcjonistką, więc ten szkic dla mnie musiałby być idealny, żeby coś tam zacząć na nim robić. Musiałabym mieć pewność, że wszystkie linie, które postawiłam, są super i potem je sobie móc dorabiać, więc przeniesienie dla mnie wzoru przy pomocy kalki jest znacznie, znacznie szybsze i nie muszę tracić tyle czasu na szkic. Powiem szczerze, że wypalanie jest na tyle czasochłonne. Średnio format A4 wypalam około 25 godzin i powiedzmy takiego właśnie zwierzaka wypalałabym dokładnie z 25 godzin, tej wielkości głowę, tak? Powiedzmy średnio, tak? Tu widzę, jest dosyć sporo sierści takiej delikatnej, więc tutaj też naprawdę byłoby sporo pracy. I zobaczcie, teraz tak, tutaj jesteśmy na takim wichajstrze i zaznaczam sobie po prostu, że sierść idzie w tą stronę i tu nagle już zawija do góry, żebym po prostu wiedziała jakby w którą stronę tą sierść poprowadzić i wypalić. Tu zaznaczam sobie kilkoma kreskami, że idzie do góry, tu zaznaczam również sobie nad okiem, że w tą stronę idzie sierść, układa się w lewo. Tu koło oka jest taka wywinięta, więc też sobie delikatnie zaznaczam kilkoma kreskami. Tu już u góry przejechałam, zaznaczając sobie kilkoma kreskami, że tu się kończy głowa. Zaznaczam jeszcze tylko ciemniejsze elementy. Tutaj tak samo zaznaczam tylko, w którą stronę idzie sierść. Ciemniejsze elementy również sobie zaznaczam. Kilka kresek. Naprawdę nie musi to być coś na super. Ważne, żeby mieć te zachowane te proporcje. One tak naprawdę będą najważniejsze. Dobra, przechodzimy tutaj, zaznaczam sobie, gdzie kończy się pysk. Tu, gdzie jest biało, to naprawdę bardzo delikatnie. Tam później też będzie można papierkiem sobie ściernym delikatnie przejechać. Zaznaczam również tutaj. <clears throat> Tu zaznaczam jeszcze przy nosie, jak ta sierść się układa. One tu są takie fałdki, więc warto na to wszystko zwrócić uwagę. Tu przy nosku też, że delikatnie zawijają się te włosy sierść do góry. Delikatnie zaznaczam. Tutaj słabo widać nawet dziurki i same nozdrza. Natomiast w takim przypadku po prostu rozjaśniłabym sobie jeszcze zdjęcie przed samym wypaleniem, żeby zobaczyć dokładnie, jak te dziurki tutaj umiejscowić. <clears throat> Przepraszam Was bardzo, ale coś mnie trzyma. Dobra. I teraz przechodzę tutaj dalej, zaznaczam sobie te czarne elementy, te plamki na sierści, żeby mniej więcej wiedzieć, jak one się układają. Tutaj dodatkowo zaznaczam sobie kilkoma kreskami, jak układa się sierść, w którą stronę. Zaznaczam sobie też mniej więcej, gdzie kończy się głowa. I tak mniej więcej, zobaczcie w ogóle, że <laughs> co jest śmieszne, ale mi to bardzo pomaga. Ja przenoszę wzór długopisem, który jest wypisany. <laughs> Może Wam się to wydać śmieszne, ale powiem szczerze, że tak się przyzwyczaiłam, że nie zostawiam sobie kresek po prostu gdzieniegdzie on może nie jest jakoś super wypisany, natomiast ledwo piszę. <clears throat> I powiem szczerze, że strasznie mi to ułatwia, że nie mam nabazgranego wszędzie długopisu bo przynajmniej później patrząc na to zdjęcie jestem w stanie jakby widzieć to, co powinnam widzieć, a nie zamazane rzeczy długopisem, więc używam wypisanego długopisu albo takiego, który naprawdę już ledwo zipie. Dzięki temu też nie brudzę sobie ręki, a długopisem jest mi znacznie wygodniej. Lubię, kiedy te linie, które przenoszę, są naprawdę bardzo cienkie, a przy pomocy długopisu jakby to właśnie takie są. Dobra, możemy, nie odklejamy jeszcze, zanim zobaczycie, nie odklejamy jeszcze tutaj tej tasiemki naszej, bo możemy sobie podejrzeć i sprawdzić, jak nam się to wszystko przeniosło. Zobaczcie. Przeniosło nam się nawet spoko. Mam nadzieję, że to widać. Ja starałam się bardzo delikatnie to robić, więc może być słabo widać, natomiast mam nadzieję, że coś tam jednak widzicie. I teraz od razu możecie zobaczyć, zanim jeszcze odkleicie, że brakuje nam tutaj trochę, nie wiadomo gdzie się kończy nos. Tutaj troszeczkę też słabiej się odbiło to ucho. No i tu nie widzę, gdzie się kończy żuchwa i szczęka. Więc jeszcze raz powracam sobie. Jeśli nie odkleiliście, to wtedy macie dokładnie jakby to samo, co było wcześniej. Więc tu sobie jeszcze zaznaczam nasz pysk, nasz nos, który się tutaj kończy. Zaznaczam sobie, jak tu idzie sierść. Tu również sobie zaznaczam, jak idzie żuchwa. I tu jeszcze delikatnie kilka kresek przy uchu, żeby wiedzieć, jak to się ma. I tak przygotowany projekt <clears throat> odbity na drewnie zaczynam wypalać. Jeśli okazałoby się, że na przykład niektóre linie odbiły Wam się zbyt mocno i wiecie, że na przykład w miejscu, na przykład w tym, którym wiemy, że będzie jasna sierść, możemy delikatnie, papierek ścierny, mam tutaj 600, delikatnie zetrzeć, żeby były delikatniejsze. Jeśli zabraknie nam jakiejś linii, możemy je delikatnie sobie ołówkiem dorysować. Wtedy też przy pomocy gumki będziecie mogli później swobodnie to wymazać. Tak mniej więcej wygląda przygotowanie wzoru, który chcecie wypalić. I tak jak mówiłam, bez względu na to, czy wypalacie właśnie ze zdjęcia, czy z jakiegokolwiek innego projektu, możecie sobie dowolną liczbę linii przenieść, która będzie Wam po prostu niezbędna i pomocna przy tym, co tworzycie. Jeśli na przykład tworzycie coś, z wzorów takich graficznych, z grafiki wektorowej, to na pewno wtedy będzie Wam prościej, jeśli przeniesiecie idealnie każdą linię. Ale też zazwyczaj takie wzory wektorowe, grafiki wektorowe wypełniamy jakby w pełni na czarno, więc to, że użyjecie sobie kalki i odbijecie dosyć mocno ten wzór, nie będzie miało takiego znaczenia jak w przypadku na przykład właśnie takiego zdjęcia. Więc pilnujcie proszę tego, by ten wzór przeniesiony przy pomocy kalki nie odbijał się zbyt mocno, żeby później nie było sytuacji, w których ten wzór będzie Wam po prostu przebijał przez Wasze wypalenie. Możecie jeszcze stosować taką metodę, że przenosicie po kawałku, czyli na przykład możecie przenieść sobie tylko ucho, przerysować tylko ucho, nie odklejając oczywiście wtedy zdjęcia, wypalić to ucho, mieć zdjęcie wydrukowane po prostu obok, kolejne, wypalić to ucho i jak najbardziej na przykład je tutaj wytrzeć, żeby było bardzo, bardzo delikatne i skupiając się tylko właśnie na tych delikatnych liniach pojedynczo, możecie sobie palić elementami. Nie musicie przenosić całości wzoru od razu. Ja osobiście wolę mieć cały wzór, natomiast są projekty, w których preferuję właśnie przenoszenie etapami, bo linii byłoby po prostu za dużo. No dobra, mam nadzieję, że ten filmik był dla Was przydatny. Jeśli macie jakieś pytania, to koniecznie zadawajcie je w komentarzach. Chętnie podzielę się z Wami swoją wiedzą. Mam nadzieję również, że zostawicie mi lajka bądź zasubskrybujecie mój kanał, żeby być na bieżąco. <clears throat> Ja już szykuję dla Was kolejne filmiki i mam nadzieję, że będą dla Was równie przydatne jak ten, bądź jakiekolwiek inne. Jeśli macie pomysły na jakieś swoje, co chcielibyście zobaczyć na kanale, to też do mnie piszcie, chętnie się do tego odniosę, a może coś mi się spodoba i też to dla Was nagram. No dobra, to trzymajcie się i miłego wypalania, do usłyszenia.